Cześć, ja jestem Weronika i zapraszam Was na podsumowanie kwietnia. Jako że jesteśmy już w połowie maja, to czas najwyższy podsumować kwiecień. Mój kwiecień, tak jak mówiłam wcześniej, jest trochę bardziej fantastyczny niż ostatnio. I to, co udało mi się przeczytać w tym miesiącu, to Marvel Infinity jako takie wydarzenie w uniwersum Marvela, na które składają się różne komiksy. Dzieci Starych Bogów Agnieszki Mieli, Outpost Dymitra Głuchowskiego oraz trylogia o Griszach Leigh Bardugo. Więc w sumie myślę, że poszło ok, chociaż tak właściwie Leigh Bardugo zjadłam w 3 dni, tak mi się wydaje, więc szybko poszło. Zanim jeszcze przejdę do omawiania poszczególnych z tych książek, to chciałabym Wam powiedzieć, że przez to, że w ciągu ostatnich kilku miesięcy coraz więcej Was tutaj jest na kanale, postanowiłam, że może zrobimy sobie Q&A, bo ci z Was, którzy są tu już od dawna, to pewnie coś o mnie wiedzą, natomiast dla wszystkich tych nowych i tych, którzy coś by chcieli się zapytać, to w komentarzach pod odcinkiem zapraszam do zadawania pytań i zrobimy sobie po prostu taki odcinek Q&A. Pytajcie, o co chcecie. Odpowiem na to, co chcę. <laughs> Mniej więcej rok temu, kiedy kazano nam zostać w domach po raz pierwszy, Marvel zrobił taki ukłon w kierunku swoich czytelników i na swojej aplikacji Marvel Unlimited, gdzie znajdują się wszystkie komiksy, udostępnił wiele zeszytów za darmo, gdzie można było sobie je czytać. Ja wtedy czytałam dużo tych komiksów, dlatego że łatwiej mi było po prostu z kilkumiesięcznym dzieckiem przeczytać komiks na telefonie niż książkę papierową. Wciągnęłam się w to, ale ostatecznie nie subskrybowałam, no bo jest to jakiś koszt, który się ponosi co miesiąc, a ja wtedy wybrałam jednak Legimi i subskrypcję Legimi, ale trochę mi tego brakowało. Za każdym nowym serialem, który wychodzi z Marvela, z uniwersum Marvela, czy za każdym filmem, który znowu gdzieś tam w telewizji widziałam, wracałam do tego, że przeczytałabym sobie te komiksy jeszcze. No i na początku miesiąca postanowiłam sobie włączyć okres próbny na tydzień. I te komiksy tam są po angielsku. Super mi się to w ogóle sprawdzało. Czytałam przez tydzień ile wlezie, bo wiedziałam, że się za tydzień skończy. No i odkryłam, bo ja jestem takim totalnym laikiem. Nie wiem, co tam się dzieje i jak się czyta te komiksy. Więc odkryłam, że są tam takie wydarzenia. Jest wydarzenie w całym tym uniwersum, na które składają się historie opisywane w poszczególnych komiksach. Ja przeczytałam wydarzenie Infinity, gdzie Avengersi lecą w kosmos, żeby tam zmierzyć się z wielkim złem, które może zniszczyć całą galaktykę, cały wszechświat właściwie nasz, a z drugiej strony Thanos ląduje po raz kolejny na Ziemi, chcąc tutaj znowu coś napsuć. I to wydarzenie było opisywane w trzech komiksach takich głównych, przy czym bardzo dużo jeszcze wątków pobocznych było w komiksie dotyczącym każdego z tych bohaterów właściwie, ale przede wszystkim były to komiksy Infinity, Avengers i New Avengers. I ja dopiero wtedy odkryłam, że jedno wydarzenie dzieje się w różnych komiksach i można albo przeczytać jedną taką nitkę w jednym komiksie, albo po prostu całość w różnych. I tam mamy bardzo fajne podzielone na to, kiedy które chronologicznie po sobie występuje, kiedy to czytać. Więc wiem, że coś takiego tam jest i bardzo mnie kusi, żeby jednak zasubskrybować ten Marvel Unlimited i wtedy chciałabym zrobić taką serię komiksy Marvela oczami laika albo oczami osoby, która totalnie się nie zna i dopiero wchodzi w ten świat. No bo nie będę udawać, że się znam. I po prostu chciałabym wam przedstawić tą swoją drogę, jak poznawałam tą aplikację i jak poznawałam świat Marvela. Dlatego, że ja też nie zamierzam czytać tych komiksów od początku. Czytam je wybiórczo i to jest dla mnie ciekawsze, dlatego że czytam sobie coś. Jest wiele luk, które nie wiem, skąd się coś wzięło, ale jest to na tyle mało istotne, że główna jakby historia do mnie trafia i wiem, o co chodzi, a potem sobie na przykład się cofam i wtedy nadrabiam i stwierdzam, a to dlatego te 10 lat później stało się to i to. <laughs> I tak mi się to składa w jedną całość. Dlatego jeżeli bylibyście zainteresowani taką podróżą razem ze mną, to dajcie znać, bo może mnie to jakoś zmotywuje, żeby faktycznie się za to wziąć i robić od czasu do czasu takie marvelowskie update'y z komiksów. Dzieci Starych Bogów Agnieszki Mieli. Jest to fantasy polskie, jest to debiut, znaczy polskie, pisane przez polską autorkę w bliżej nieokreślonym świecie. I jak to w przypadku debiutów bywa, mam bardzo konkretny za i przeciw. Przy czym naprawdę czytało mi się tą książkę fajnie. Myślę, że warto jest jej dać szansę i czekam na kolejne książki autorki. Mamy świat, w którym starzy bogowie są wypierani przez nowego jednego boga i rody, które mają być potomkami tych starych bogów, po prostu są prześladowane. Jest to świat takiego typowego fantasy, myślę taki trochę mediewistyczny, albo coś w tych okolicach, na pewno nie współczesny. I główni bohaterowie, Aine i Bertram, są potomkami właśnie tych starych rodów.
I historia zaczyna się tak, że Bertram zostaje wysłany przez swojego ojca, żeby zabić ojca Aine. Ale w wyniku różnych okoliczności zostaje on u niego, zostaje jego wychowankiem. No i później obserwujemy losy Aine i Bertrama. Ich ścieżki się rozchodzą i schodzą ponownie. Nasi bohaterowie szukają tajemniczych ziaren Relenwel, o których właściwie nic nie wiadomo i przez całą książkę jakby ich motyw się przewija, ale właściwie niewiele o nich wiemy. Mamy też głównego złego, którym jest ojciec Bertrama, ale też niewiele go jest w całej tej historii. Głównie mamy właśnie losy dwójki naszych głównych bohaterów. Mamy przeskoki w czasie, które pokazują konkretne momenty z ich życia i to, jak zmieniają się oni sami, jak zmieniają się ich podejście do siebie nawzajem i jak toczy się po prostu ich historia i te poszukiwania tych ziaren. Więcej opowiem Wam, w co ja czytam. Tak jak mówiłam, książka ma dla mnie dużo zalet, jak i wad, ale w ostatecznym rozrachunku myślę, że dobrze jest po nią sięgnąć i samemu się przekonać. I bo ja też jakby czekam na kontynuację albo na inne książki autorki, bo myślę, że jest w nich potencjał. Outpost Dymitra Głuchowskiego. Nie wiem do końca, jak mam czytać to nazwisko. Zostanę przy tym Głuchowskim. Wiem, że wcześniej mówiłam Glukowski. Niech będzie Głuchowski. Dymitry Głuchowski, czyli autor kultowego już Metro 2033, gdzie później wyszło 34, 35 i powstało całe uniwersum książek pisanych przez innych autorów z innych państw. Poza tym oczywiście polecam Futurę i niefantastyczny tekst. Outpost, jego najnowsza książka, to jest post-apo, czyli powrót do tego, co jakby każdy fan Metra chciał. Natomiast jest to książka dużo dojrzalsza i dużo bardziej psychologiczna i taka, bym powiedziała, horrorowa. Ja nie czytam horrorów, bo ja się boję. I po Outpoście miałam koszmary. Ci, którzy się zaczytują w horrorach, stwierdzą, proszę cię. Ale dla mnie to już wystarczyło. Było lekko horrorowo i ja już nie umiałam spać w nocy. Mi to wystarczy. To jest mój poziom już taki komfortu horrorowego, który ja jeszcze akceptuję, aczkolwiek, tak jak mówię, koszmary były. Mamy Rosję i wiemy tyle, że jakiś czas temu miała miejsce wojna, która poskutkowała rozłamem w państwie i akcja naszej historii dzieje się w placówce granicznej, która należy do Moskwy. Na wschód od niej nie wiadomo co jest. Leży ona przy Wołdze, która jest skażona i nie da się przejść przez nią bez maski gazowej, ale też nikt specjalnie się nie kwapi, żeby tam chodzić. No i mamy takie społeczeństwo, które w tej placówce się rozwija, które sobie tam żyje. Dowiadujemy się trochę o tym, że oni... No jest to tak trochę jak po apokalipsie. Dostają dostawy z Moskwy, ogólnie ziemie są wyludnione, natomiast nie wiadomo, co jest za tym mostem. I to jest taki element takiej niewiadomej. Pewnego dnia zza mostu przychodzi ksiądz prawosławny, gdzie jakby nikt nigdy nie przyszedł zza tego mostu. No i od tego czasu zaczynają się dziać dziwne rzeczy. Książka w 80% toczy się takim spokojnym torem, przedstawia nam to społeczeństwo w tej placówce, a raczej pokazany jest aspekt taki psychologiczny tego życia na granicy nieznanego. To znaczy, wiecie, my sobie żyjemy tu, a tam za zieloną mgłą nie wiadomo co jest. No i to już jakoś na nas wpływa. Coraz mniejsze racje żywnościowe, nie wiemy, co się właściwie dzieje w tej Moskwie, więc ludzie też zaczynają na siebie patrzeć wilkiem, więc mocny aspekt psychologiczny, ale jakby tak się to toczy. Natomiast ostatnie 20% książki, no to tutaj już mamy dużo dziwnych, makabrycznych czy horrorowych rzeczy. Akcja przyspiesza, no i jest ostro i dziwnie. <laughs> Mamy tutaj też pokazany taki fanatyzm religijny i to, do czego może on doprowadzić, jaki ma wpływ na ludzi. Więc ogólnie książka bardzo fajna, nie należąca do najłatwiejszych. Były momenty takiego przegadania w książce przez księdza. Mocno nacechowane religijnie kazania, które mnie już trochę nużyły. Jakby trochę za dużo tego było, trochę za długo on gadał, no ale miało to jakby pokazywać to, w jaki sposób właśnie taki fanatyzm religijny może zadziałać. Dlatego myślę, że nie jest to książka dla każdego i nie każdy fan postapokalipsy, który właśnie liczy na rozpierduchę z zombiakami czy z innymi mutantami, niekoniecznie to jest taka książka. Jest to książka bardziej oddziałująca na naszą psychikę, pokazująca pewne mechanizmy w społeczeństwie, które znalazło się właśnie nad przepaścią. To, jak działa fanatyzm religijny, o czym już mówiłam, to, jak ludzie właśnie się zachowują w momencie takiego osaczenia, czy takiej tajemnicy niewiadomego, napierającego na nich z każdej strony. Nie jest to więc lekka książka akcji, Natomiast jeżeli szukacie czegoś głębszego, bardziej psychologicznego i tajemniczego, to polecam. No i na koniec trylogia Grisha Leigh Bardugo, chociaż może powiem tylko o Cierniu i Kości pierwszej części, żeby nie spoilerować. Długo się wzbraniałam przed tą serią. Znałam słowa takie jak Grisha i Darkling <laughs> z mediów społecznościowych gdzieś i po prostu z Booktube'a i Bookstagrama właściwie. Natomiast bałam się, że będzie to młodzieżowy romans za bardzo, jak dla mnie, bo wiecie, że nie czytam takich książek na co dzień. Dlatego no tak się wzbraniałam. Ale teraz wyszedł serial, którego nie widziałam i chyba nie zamierzam w najbliższym czasie. Aczkolwiek tak wszędzie mnie atakowało to ze wszystkich stron w mediach społecznościowych, że postanowiłam przeczytać, żeby wiedzieć, o co tym ludziom chodzi. No i jeżeli chodzi o pierwszą część, to faktycznie jest ona mocno romansowa i młodzieżowa. Natomiast druga i trzecia część już, myślę, się trochę odcinają od tego wszystkiego. Nadal jest romans. Z tą młodzieżówką to już bym tak tutaj nie przesadzała, bo bardziej idziemy w wojnę i w takie rzeczy, i kończy się świat i mamy różne przetasowania <laughs> polityczne. Natomiast ten romans, nie wiem, co mam powiedzieć, czy staje się dojrzalszy? Nie chodzi tylko o niego, bo wydaje mi się, że właśnie takie romanse młodzieżowe czy new adultowe cechują się tym, że ten romans jest na pierwszym miejscu. Czy jakby jest akcja, toczy się wszystko tak jak powinno, ale przede wszystkim chodzi o te relacje miłosne. Główni bohaterowie to Alina i Mal. Alina jest żołnierką, sierotą, kartografem. Mal natomiast jest tak samo jak ona <laughs> sierotą, żołnierzem, ale ze specjalizacją tropiciela. I w tym świecie także mamy Griszów, którzy są takimi odpowiednikami naszych magów, ale nie są oni magami, jak tam jest zaznaczone, bo akurat w świecie Leigh Bardugo magia to jest stworzenie czegoś z niczego, natomiast to, co robią Grisze, Griszowie, jak to się odmienia? To jest tak zwana mała nauka, czyli manipulacja już tym, co się da, a nie tworzenie czegoś z niczego. No i oni właśnie mają takie moce. Mogą wpływać na ogień, na wiatr, czy na przykład substancje w ciele. Jeszcze oczywiście ważny bohater, <laughs> czyli Zmrocz, który posługuje się, manipuluje cieniem. On stoi na czele drugiej armii, czyli tej armii Griszów, bo pierwsza armia, do której należy Alina i Mal, to jest armia zwykłych żołnierzy. No i ten Zmrocz, czyli ten Darkling, tak uwielbiany przez wszystkich, No stoi na czele tych Griszów. No i na początku książki okazuje się, że Alina ma moc i Zmrocz mówi, że dzięki tej mocy oni pokonają zło na świecie. Nie będę wam mówiła konkretnie jakie zło, bo o tym opowiem wam osobno w co ja czytam. W każdym razie tak to się toczy. Ona przenosi się do takiej akademii dla Griszów, do miejsca, w którym się szkolą. No i jakby jej świat się zupełnie zmienia. No i jeżeli chodzi o romans, no to z jednej strony jest Mal, z drugiej strony jest Zmrocz. W kolejnych częściach jeszcze się pojawiają jacyś inni bohaterowie. <laughs> Natomiast w tej części klimat jest bardziej młodzieżowy i bardziej romansowy niż w pozostałych. Jako osobie, która nie czyta takich rzeczy na co dzień, nie przeszkadzało mi to. Jest to do przeczytania, spoko. Ani nie mdłe, ani nie infantylne. Jest okej. Aczkolwiek cała trylogia jest dla mnie jakby więcej warta niż sama pierwsza część. Dlatego jeżeli przeczytaliście pierwszą, to polecam sięgnąć po całość, żeby mieć taki ogólny ogląd. Ja się bardzo dobrze bawiłam przy tych książkach. Tak jak mówię, w kilka dni połknęłam całą trylogię i jestem zadowolona. I muszę wam powiedzieć, że czytałam Dziewiąty Dom i wtedy jest to książka Leigh Bardugo, która niby ma być dla dorosłych, podczas gdy wcześniej pisała tylko młodzieżówki. I nie powiedziałabym, że druga i trzecia część trylogii o Griszach jest super jakaś młodzieżowa. Nie, już mamy tam więcej polityki, więcej jakby walki o świat i emocji takich poważniejszych bohaterów, ich trudnych wyborów, których muszą dokonywać, moralnych przede wszystkim. Natomiast Dziewiąty Dom wyszedł po prostu przy trylogii trochę blado. Każda z tych książek, o których mówiłam, zostanie osobno opisana w co ja czytam. Tutaj chciałam tylko Wam wspomnieć. Przypominam o pytaniach do Q&A, które możecie zostawiać na dole. I jak się uzbiera ich fajna ilość, to zrobimy sobie Q&A. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.